Dzień dobry Państwu. W dzisiejszym odcinku temat bardzo na czasie, mianowicie przejazdy kolejowe. Będą, nie będą?
Oczywiście, że będą, tylko bezkolizyjne.
Dokładnie, czyli po prostu zostaną usunięte. Ale o tym za chwilę. Zapraszamy. Zacznijmy od spotkania mieszkańców Uhowa z projektantami trasy Rail Baltica. Na tym spotkaniu było dość gorąco. Mianowicie mieszkańcy nie byli w stanie zaakceptować faktu, że aktualnie istniejący przejazd przestanie istnieć. Wiąże się to z tym, że trasa nie może mieć żadnych kolizyjnych skrzyżowań. W miejscu istniejącego przejazdu zostanie zaprojektowany ciąg pieszo-rowerowy, co mieszkańców nie pocieszyło. Może spojrzyjmy na mapkę. Tutaj mamy aktualny przejazd kolejowy. I teraz tak, jeżeli ktoś mieszkał w, powiedzmy przy okolicy Domu Kultury, tutaj przy okolicy gdzieś cmentarza istniejącego, to w chwili obecnej, żeby dostać się do Łap, nie może po prostu przejechać przez przejazd, co zajęłoby mu jakieś 100 metrów, a musi jechać tutaj wzdłuż ulicy Kościelnej, następnie Białostocką, następnie tutaj przez nowo projektowany wiadukt kolejowy, wzdłuż ulicy Kolejowej dalej tutaj do ronda i dopiero tak naprawdę z tego punktu startuje na starą trasę do Łap, co znacznie mu wydłuża podróż do kilometry. Wrzucę Państwu na ekranie, o ile wydłużyła mu się trasa. Mianowicie, jeżeli ktoś z drugiej strony, z ulicy Mickiewicza, chce przejechać do kościoła, no to niestety też musi jeździć naokoło. Czy jest to problem? I tak i nie. Z czym warto się zgodzić? Na pewno z tym, że będzie dalej. Ale będzie dalej tylko dla tych, którzy podróżują samochodem. Konieczność jazdy naokoło na pewno jest upierdliwa, ale czy aż tak? Mimo wszystko jedziemy autem. Należy zrozumieć mieszkańców, że woleliby opcję lepszą z przejazdem, ale takiej możliwości po prostu nie ma i trzeba się z tym pogodzić. Padały tutaj argumenty średnio rozsądne, żeby zmniejszyć tą prędkość z 200 km, zmniejszyć na odcinku z Łap do Białegostoku z 200 km na godzinę do 160 km na godzinę dla pociągów i dzięki temu można by było zachować skrzyżowania, no ale jest to bezsens, jeżeli cała trasa jest projektowana na 200, dla tych kilkunastu mieszkańców w kwestii całej Polski tak naprawdę zmniejszać prędkość na tym odcinku. No więc trzeba pogodzić się z tym, że pozostanie tak jak jest, czyli finalne rozwiązanie będzie takie, że przejazd tu w miejscu istniejącego przejazdu zostanie ciąg pieszo-rowerowy, przejście dla rowerów oraz pieszych.
A po prostu użytkownicy samochodów będą musieli jeździć naokoło przez nowo projektowany wiadukt kolejowy. Tak wygląda sytuacja w Uhowie i myślę, że tutaj już raczej nic się nie zmieni. W kwestii różnicy czasu zakończenia budowy trasy kolejowej oraz drogowej, chodzi konkretnie o ten wiadukt właśnie w Uhowie. Problem był taki, że droga zostanie wybudowana przed wiaduktem, no i niestety tak będzie. Na plus możemy dodać to, że ten okres nie będzie aż tak długi, ponieważ droga ma zostać oddana czerwiec-lipiec 2019, a wiadukt około 2000, maksymalnie 21, czyli około roku czasu mniej więcej prawdopodobnie niestety będziemy dalej jeździć przez Uhowo. Póki nie zostanie wybudowana trasa, ten wiadukt zostanie lekko przed, ale jednak opóźnienie będzie.
Ta sama sytuacja, co tutaj z Uhowem mieliśmy, dotyczyła też miejscowości Łapy Osse, potocznie zwanej. I tutaj no, też będą zmiany i to dość spore. Udaliśmy się na jedno takie spotkanie na Osse z władzami PKP. I tak, no, sama trasa zostanie zablokowana, nie będzie już starego przejazdu. W miejscu starego przejazdu zostanie tylko przejście podziemne dla pieszych i rowerów. Tutaj ma być przystosowane także do osób niepełnosprawnych, więc każdy, kto chce dojść do kościoła bądź na drugą stronę, będzie mógł spokojnie sobie tak przejść tym tunelem. Większe modernizacje na Osse też będą dotyczyć no, na przykład chociażby peronów, bo perony będą teraz w równej linii, jeden naprzeciwko drugiego i będą przesunięte w stronę Warszawy, czyli będą po tej stronie, z której się jechało z Osego do Białegostoku. Będą dwa perony, jeden naprzeciwko drugiego i będziemy stamtąd teraz ruszać. PKP obiecało także po obu stronach peronów, że postarają się wybudować parkingi, żeby po prostu nie trzeba było okrążać tutaj miejscowości, do czego zaraz dotrzemy. No i największą tutaj problemem jest ten przejazd samochodowy, bo zostanie dość mocno przesunięty i będzie on dotyczył głównie ulicy Suraskiej, gdzie to ona będzie, tak jak do tej pory, Suraska od strony Brańska, wchodząc na Osę, skręcała w momencie takim ostrym łukiem i szła w stronę torów. A był kawałeczek, który wchodził w las i ludzie tamtędy, którzy pamiętają, kiedyś jeździli taką leśną trasą sobie w stronę potocznie zwanego Mydełka, czyli takiej górki. I teraz dokładnie tą leśną trasą zostanie wybudowana droga powiatowa. Podkreślam tutaj powiatowa, czyli będzie to dość szeroka droga. Z miejscu takich no, wyższych nasypów właśnie PKP postanowiło to wybudować, żeby łatwiej było wybudować wiadukty i będą właśnie tutaj najmniej sprawiały kłopotów i zostanie wybudowana nowa trasa przez środek lasu I zrobiony nasyp, który będzie wchodził z powrotem w ulicę Warszawską przed kościołem troszeczkę. I tam będzie z powrotem wcinał się w tą Warszawską i będzie takie koło powstawało, jak zaraz tutaj zobaczycie Państwo na mapce, którą Wam wstawimy. Dodatkowo przebudowana zostanie też droga leśna, gdzie w połowie swojej trasy droga leśna będzie skręcała pod same tory, żeby w najwyższym miejscu nasypu móc zrobić taki łuk i z powrotem wejść na swój stary tor poza tym wiaduktem. I tutaj będzie po prostu potężny łuk, który z powrotem wraca na swój tor i będzie można przejechać, kto ma do pola, kto ma gdzie indziej. No była to burzliwa dyskusja, padały też pytania, co będzie się działo w samym tunelu, czy nie będzie tam niebezpiecznie. Ktoś zaproponował monitoring i władze PKP powiedziały, że one są chętne, potem tylko i tak musiałyby to przekazać władzom gminy i nie wiedzą, czy będzie taka możliwość obsługi przez gminę takiego urządzenia jak monitoring miejski. Czy na Ossę to utrudni? Szczerze, jako mieszkaniec Osse uważam, że nie. Raczej będzie bezpiecznie, nowoczesna trasa, na pewno powstaną nowe perony, co troszeczkę będzie estetykę poprawi. Niektóre trasy zostaną przebudowane, bo na przykład kawałek warszawskiej na pewno będą musieli przebudować tam, gdzie w piasek wchodzi. Tak samo tutaj Suraską, że jest to droga powiatowa, no na pewno wcześniej trochę zaczną przebudowę, więc będziemy musieli dołożyć troszeczkę asfaltu. Leśna w połowie swojego traktu też dostanie połowę swojej trasy, będzie miała asfaltową nową nawierzchnię. Więc no jest to na korzyść dla mieszkańców. Kto jedzie samochodem i tak będzie jechał tym samochodem. Czy pojedzie troszeczkę na przykład od strony Łap w prawo i przejedzie przez las? Wątpię, że to wielka różnica dla ludzi zmotoryzowanych. No jak ktoś chce z jednej strony na drugą dostać się samochodem, no niestety troszeczkę utrudni, ale jako mieszkaniec uważam, że rozwiązane zostało to tutaj całkiem sensownie. Zapewnienia są ciekawe. No oczywiście cały projekt ma pani dyrektor tutaj inwestycji powiedziała, że powinien się skończyć do 2022 roku. Wtedy już będziemy mogli się cieszyć nową trasą. Padło też pytanie o taką ciekawostkę jako Łapski Dworzec, gdzie pani dyrektor PKP też się zastanowiła. No i pan burmistrz tutaj no wytłumaczył, że dworzec na ten moment został cały przejęty za tą złotówkę przez te parę lat temu przez pana Czepego, bo też padły takie pytania, po to, żeby dostać i plac, i dworzec, na którym teraz na przykład jest budowane centrum przesiadkowe, a na sam dworzec, no pomysły są, chociażby takie, żeby przekazać to PKP i niech oni budują nowoczesny dworzec, który teraz budują modułowe dworce. Samemu można będzie coś takiego wybudować, jeżeli PKP nie pomoże, bo nie jest to inwestycja w rzędu 30 milionów jak poprzednie projekty, a inwestycja rzędu do 10 maksymalnie, już tak razem z wyburzeniem i okazałym, nowoczesnym, modułowym dworcem, co raczej nie dobije do takiej kwoty, bo są to rzędu 7 milionów kwoty. No można też to sprzedać Sam budynek prywatnemu inwestorowi, który wybuduje nowy budynek, taka też propozycja padła od pana burmistrza, i po prostu wydzierżawiłby kasy oraz poczekalnie dla PKP. Tak się robi w wielu wielkich miastach, budowane są galerie handlowe i jest przewidziany kawałek dla kas. No, tak naprawdę przy dzisiejszym natężeniu w Łapach nie jest potrzebny wielki dworzec, a raczej skromna poczekalnia i kasy plus toalety przystosowane do osób niepełnosprawnych i raczej takie, które stać będzie gminę na utrzymanie. Dlatego ja jestem za budową małego, samowystarczalnego dworca modułowego, który ma źródła energii odnawialnej. To byłoby chyba najrozsądniejsze tutaj. A jak ty uważasz, Karolu?
Myślę, że tak, zdecydowanie. Mały modułowy dworzec z możliwością wynajmu pod usługi nie tyle co nie generowałby kosztów, a wręcz przynosiłby zyski, co dla gminy jest na duży plus, biorąc pod uwagę jeszcze jeden fakt, że aktualnie buduje się tam centrum przesiadkowe, czyli po prostu duża liczba parkingów i jeżeli w tym dworcu modułowym byłoby kilka lokali usługowych, na pewno byłby tam idealny parking, idealny dojazd i ludzie by tam zwyczajnie jeździli.
Tak, kawiarenka, jakiś kiosk, takie podstawowe, żeby ludzie mogli zajść, odpocząć chwilę, poczekać, czy to na autobus, czy to na ten kasa dla PKP, dla PKS i nic więcej im tak naprawdę nie potrzeba w takim dworcu. Nie ma co budować carskich dworców, które będą kosztować nas potem w utrzymaniu grube miliony, bo nie wiadomo, czy znajdzie się inwestor, który chciałby wynająć wtedy od gminy resztę powierzchni. Dlatego budujmy z głową. A więc mamy nadzieję, że tutaj trochę Państwu wyjaśniliśmy z grubsza, jak będą wyglądały nowe odcinki tras kolejowych i przejazdy. No i chcielibyśmy się z Państwem pożegnać. Dziękujemy bardzo za obejrzenie kolejnego odcinka i prosimy o polajkowanie i posubskrybowanie naszego kanału.
Dziękujemy. Do usłyszenia.
Dziękujemy.